Mówi, proszę księdza, proszę mi wierzyć pod przysięgą, ja tego nie chcę. Ja się tym brzydzę i ja muszę otworzyć. Chciałbyś tego? Uciekaj, póki siły są. Uciekaj. Ja takie rady daję dwie. Post od komputera. Jeśli nie musisz pracować na komputerze, jeden dzień w tygodniu nie otwieram wcale. Żeby wyćwiczyć wolę, że to ja decyduję. A drugi jeszcze trudniejszy i lepszy. Post od internetu. Wyznacz sobie, jak masz z tym kłopot, jeden dzień czy dwa dni w tygodniu. Komputer co trzeba, internetu nie otwieram. Po prostu nie otwieram. Zapewniam cię, że nie będziesz głupszy niż przy otwieraniu. A za to wyćwiczysz, że to ode mnie zależy kliknięcie. A kiedy otwierasz komputer i internet, a masz kłopot, to idź na internet tak, jak mądry chłop idzie do sklepu. Jak idzie mądry chłop do sklepu? Pierwsze wie po co. Się nie idzie patrzeć. Drugie, jak wchodzi, bierze to, co chce kupić, płaci i wychodzi. Głupi bierze to, co chce kupić i łazi po półkach. A tu, a tu popatrzę, tu dotknie. A później się dziwi, że w domu portfel cieńszy, a jakiegoś takie, jak to mówią, durnostojki całe pełno, nie wiadomo, co z tym zrobić, po co to, ale już jest w domu. I tak często pornografia nam włazi, a może tu popatrzę, a tam kliknę, a tam kliknę, takie surfowanie. Nie. Wchodzę do komputera i może to się wydać śmieszne. Jak masz kłopot, zrób sobie kartkę i napisz sobie do, na, na internet. To, to, to i to. Tam otworzę, tam będę patrzył. Robisz, raptem się przypomni, a jeszcze to muszę. Nie mogę. Ale to jest dobrze, to nie jest, to nie szkodzi. Niezaplanowane. Nie mogę. To co zrobić? Nic, popatrz to, co napisane, zgaś komputer, otwórz go od nowa i napisz sobie teraz to drugie i na to popatrzysz. I nic więcej. Jakby ci się to udało, jesteś uratowany. Bo wtedy ty rządzisz palcem, ty rządzisz klawiaturą i ty rządzisz sobą. To, co chcę, to mam, a nie przypadek. Uciekajcie, bo dużo złego przez to, ale to już byłby nowy temat. Więc na zakończenie starą, bardzo starą piosenkę. Ona była w niemieckim oryginale, a później ją na różny sposób tłumaczyli. Ja mam takie jedno. Ach, ojcze mój, pamiętam, kiedyś mnie na ręce brał. To był mój świat, świat, który się zawsze śmiał. Wspominam dziś te ręce i tamte, tamte moje dni. Gdy mi jest źle, wracam, by z nich zaczerpnąć sił.
Bardzo lubię tą piosenkę i często wspominam swojego ojca wtedy. Życzę, żeby twoje dzieci, wnuki, nie znając piosenki, jednak kiedy pomyślą o tobie teraz, kiedy pomyślą o tobie, gdy już my będziemy oczekiwać ich wieczności, właśnie z ciebie nabierali dumy i siły. Niech Bóg błogosławi. Pomódlmy się jeszcze do Ojca naszego w niebie.